Dzisiaj odcinek Nie tędy droga albo inaczej tędy nie dojedziesz. Witam Cię na blogu Prosperuj jako coach, gdzie uczę coachów zarabiać pieniądze. Ostatnio miałam wielką przyjemność uczenia biznesu coachingowego i prosperowania w biznesie coachingowym w jednej z coachingowych szkół. Bardzo lubię to robić, dlatego że mam wtedy styczność z nowymi, fajnymi ludźmi. Też mam taki moment, że mogę trochę bardziej odczytać trendy na rynku w tej chwili panujące albo w głowach naszych dopiero wychodzących na rynek coachów panujące i sprawdzić, jakie mają zapatrywania, opinie, co widzą, jak widzą swoją rolę i między innymi jak widzą marketing. No więc właśnie, jak rozmawialiśmy o marketingu, to prawie wszyscy świeżo, prawie że upieczeni coachowie mieli o tym pojęcie takie, że no, trzeba będzie ten marketing robić. No to trzeba będzie co? Na czym ma polegać marketing? Prawie wszyscy odpowiadali na to pytanie, że trzeba będzie na Facebooku i na Instagramie, LinkedInie jakieś posty, trzeba będzie te posty robić. No i te rolki trzeba będzie kręcić. No i na pewno trzeba będzie te live'y robić. Więc kiedy pytam o to początkujących coachów, wszyscy myślą trochę z przerażeniem, ale też z takim przekonaniem, że to jest właśnie to, że to są te rolki, te posty, no i te live'y na pewno trzeba będzie robić. Podczas całodziennego wykładu pokazuję im, na czym polega marketing, co musi być najpierw ustawione, zrobione, przygotowane i potem jaki marketing działa i okazuje się, że posty, live'y i rolki, jakkolwiek są fajną częścią tego marketingu, są tak naprawdę niewielką częścią tego marketingu. I nie zbudujemy sobie prosperującej, stabilnej praktyki zapełnionej klientami na mediach społecznościowych tylko. Owszem, zdarzają się klienci z mediów społecznościowych, ale to nie będzie regularny napływ. Jaką rolę mają więc media społecznościowe w marketingowym całym systemie biznesu coacha? Mają rolę przede wszystkim bardzo wspierającą, budującą wizerunek, dającą możliwość częstego kontaktu z zainteresowanymi osobami, budowania tego kontaktu, ale to jest tylko opakowanie, że tak powiem, od tego pudełka. To, co się dzieje w pudełku w środku, to jest marketing przede wszystkim prowadzony aktywnie poprzez webinary, warsztaty, wystąpienia i o tym było w poprzednim odcinku bloga. I to jest również marketing prowadzony bezpośrednio do zainteresowanych nami i naszą ofertą odbiorców poprzez newsletter, publikowanie bloga, wysyłanie go właśnie newsletterem do naszej listy mailowej.
Bardzo chciałabym, żebyśmy to rozumieli, dlatego że mamy szansę wtedy faktycznie zbudować system marketingowy, niekoniecznie jakiś zawiły, skomplikowany i bardzo obciążający nas, ale taki, który jest realistyczny, który realistycznie będzie nam przyprowadzał klientów systematycznie i pozwalał na tym zarabiać i pozwalał robić to, co robimy najlepiej, czyli coachować. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Do następnego razu.